Siemano, z tej strony FNAF Polska kropka P L jeden dwa trzy, a dzisiaj sobie zagramy w piątą noc FNAFa. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, a my lecimy, bo to bardzo ważne. Tutaj sobie damy audio, errorów na razie nie mamy do naprawiania. Naprawiania. Wpadajcie na kanał Marcuś Games, bo tam też jest FNAFior. Tak. Jak tam wbijecie, to będzie fajnie po prostu, tak? Dobra, tu damy audio tam, gdzie jest Springtrap. Tu mu damy audio, żeby był widoczny. Audio disensor jest ważniejsze niż wentylacja, bo... Co się dzieje? Czemu czerwony alarm? Nie wiem, o co chodzi, czemu czerwony alarm jest, ale dobra. Bo zaraz ha, fantom jakiś przyjdzie. No wiedziałem, że fantom będzie, no. Balon śmieć fantom przyszedł. Oczywiście, że balon śmieć fantom, no. Audio disensor. Pierwsza M. Widzicie to. Kamera system musiał mi rozwalić, no. Nie mamy co, co tu tak robić bez kamery system, bo jak nie mamy kamery system, to będzie... Audio. Audio disensor. Audio albo audio system. E, e, e. O, wentylacja. Foxy. O. Y, nie wychodźcie. Dobra, gramy drugi raz teraz i teraz nie możemy się pomylić, bo jak się pomylimy, to będzie źle. Ani razu nie spotkaliśmy marionetki. Będzie też odcinek z minigierek po piątej nocy, jak przejdziemy. A po minigierkach będzie po prostu te trailer FNAFa cztery, a potem FNAFa cztery będziemy se zaczynać. No i co? Wpadajcie na Marcuś Games, bo tam też jest fajne odcinki z FNAFa i nie wiadomo, kiedy się pojawi piąta noc, więc no nie wiem. I wpadajcie na yy, to nie wiem. Wow. Hmm.
Audio. Error. To jest druga runda. dwunasta A M. Super. Audio tutaj zagrajmy. Wideo. Kamera, system i ten. Wentylator. O nie. Teraz chyba mi coś wyskoczy tu. Tutaj dajmy dźwięk audio. Dobra, nie wiem, o co chodzi normalnie. Nie wiem, gdzie jest Springtrap. W wencie jest może? Spring. Gdzie jest Springtrap? W wencie? No nie no, jak to możliwe? Mota? Sorry, musiałem wycenzurować. Bo musiałem coś powiedzieć. Zgadywajcie w komentarzu, co chciałem powiedzieć. Wentylację mi zniszczył. Balon śmieć. Dobra, ja już się żegnam.